Zadanie 28. Mamy dwa punkty. Jeden to punkt A o współrzędnych minus 2 i 4. Drugi zaś punkt B o współrzędnych 6 i 2. Są to wierzchołki trójkąta równobocznego. No, trójkąt równoboczny charakteryzuje się oczywiście tym, że wszystkie boki ma tej samej długości. Jeżeli tutaj jeden wierzchołek ma współrzędne minus 2 i 4, drugi właściwie to przepisuję 6 i 2, to długość tego odcinka możemy obliczyć na przykład ze wzoru, który zresztą wzór jest w tablicach. Oznaczmy sobie to nawet jako A. A równa się pod pierwiastkiem. Różnica pomiędzy minus 2 a 6 to jest 8, czy też odległość 8, oczywiście do kwadratu to będzie. Odległość pomiędzy 4 i 2 to jest 2, czyli plus 2 do kwadratu. Czyli A to się równa pod pierwiastkiem 64 plus 4 to się równa pierwiastek z 68. Czyli jeden taki bok ma długość pierwiastek z 68. No to jest trójkąt równoboczny. Ten bok też ma pierwiastek z 68, ten też ma pierwiastek z 68. A nas pytają w tym zadaniu o tutaj, o wysokość h. Moglibyśmy to z stwierdzenia Pitagorasa obliczyć, że tu jest a, tu jest połowa a, ale to praktycznie szybciej znać wzór na wysokość trójkąta równobocznego. Wzór ten też jest w tablicach. Wygląda on tak, że h to się równa a razy pierwiastek z 3 przez 2. I tutaj podstawimy nasze a. Co podstawimy za to a? Oczywiście pierwiastek z 68. H równa się, a propos pierwiastka z 68, zobaczmy, czy da się coś wrzucić przed znak pierwiastka. 68 na 2, 34. 34 na 2, 17. 17 już jest nie do ruszenia, czyli to jest inaczej, tu są dwie dwójki, to przed pierwiastkiem jest dwójka, a tu jest pierwiastek z 17. Pod pierwiastkiem jest 17, bo tu 17 zostało, czyli zamiast a podstawię dwa pierwiastki z 17 razy pierwiastek z 3 przez 2. Dwójkę z dwójką kasuję i mam tutaj, że h to się równa, to już pod jednym pierwiastkiem wolno zapisać, 17 razy 3. To jest pierwiastek z 51. Z tym już nic nie zrobimy, moglibyśmy sprawdzić. Nie da się. To jest ta wysokość.